No na pewno my jesteśmy zadowoleni, można powiedzieć, i z wyniku, i z gry. Spodziewaliśmy się, że na pewno to będzie trudne spotkanie, ciężkie, bo, bo uczulałem swoich zawodników, że Stal to jest dobry zespół, który de facto nam nie leży, bo w tamtym, w tamtej rundzie przegraliśmy cztery jeden, rok temu pamiętam tutaj zanotowaliśmy porażkę trzy zero, także ja się obawiałem tego meczu. Natomiast no, wydaje mi się, że chłopaki dzisiaj zagrali bardzo dobry mecz i pod względem taktycznym, technicznym i też motorycznym, bo bardzo dobrze wytrzymali trudy spotkania. Bardzo fajnie zareagowali po straconej bramce, gdzie, gdzie, gdzie praktycznie musieliśmy przeciwnika do obrony, no ale czasami też tak bywa, że bramki nie padają i, i, i równie mógłby się ten mecz remisem zakończyć, ale, ale gdzieś tam tą bramkę udało nam się zwycięską strzelić, potem poprawić i, i, i można być zadowolony, zadowolonym. Dzisiaj też trochę eksperymentowałem ze składem, troszeczkę też innemu ustawieniu graliśmy już potem na dwójkę napastników, myślę, że to się sprawdziło. No i cóż, no oby tak dalej, z meczu jesteśmy zadowoleni i, i, i tyle. No mamy za chwilkę następne ciężkie mecze i już myślami gdzieś tam jesteśmy w przyszłości.
Dziękuję trenerowi Znicza.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście my nie jesteśmy zadowoleni z wyniku. Oczywiście gratulujemy Zniczowi zwycięstwa. A sami musimy, no, jeszcze, tak jak powiedziałem w szatni, wziąć się do roboty jeszcze mocniej, jeszcze bardziej i zdecydowanie, no, wywiązywać się jakby ze swoich obowiązków, bo dopiero wtedy przyjdą wyniki. Musi być konsekwencja, musi być y, cały czas y, kontrola tego, co robimy. Tak jak słusznie tutaj trener powiedział, po strzelonej bramce dla nas na jeden jeden no, był moment na to, żeby spokojnie ustawić y, dalej sobie tą grę, tak jak y, próbowaliśmy robić to od początku meczu, a tu niestety wdaliśmy się w niepotrzebnie właśnie w taką właśnie szarpaną grę, czyli, czyli chcieliśmy od razu odpowiadać, musieliśmy się mądrzej, dobrze ustawić do przeciwnika i wtedy może te kilkanaście minut byśmy dali radę, żeby no, no spokojnie doprowadzić ten wynik do końca. No niestety tak się nie stało i, i, i dlatego no, nie stoi, nic, nic nam nie pozostało, jak tylko jeszcze mocniej wziąć się do roboty i, i pracować. Tyle. Dziękuję.
Proszę pytania.
Kamil Gąs, Sportowa do trenera Kuźmy. Panie trenerze, jak wygląda sprawa z tymi kontuzjowanymi zawodnikami? Bo dzisiaj ta ławka, no to wyglądała dosyć mizernie.
<clears throat> No nie tylko dzisiaj, bo tydzień temu też mizernie wyglądała, także mam nadzieję, że będzie lepiej, chociaż w tej chwili mamy bardzo krótki tydzień, bo, bo już w piątek gramy w Rybniku. Nie wiem, czy, czy, czy ci, którzy mm, są jeszcze kontuzjowani, można tak powiedzieć, ale oni już, już, już dwóch zawodników, Kowalski i Przezak, już dochodzą jakby do siebie i można powiedzieć, że pewnie zaczną trenować z drużyną, ale czy będą przygotowani do tego meczu piątkowego, to, to, to nie wiem. No i to tyle dobrych wiadomości, że, że bo, bo, bo nic tu na razie innego nie, nie możemy jakby wymyślić w tym temacie.
A ta sytuacja z rzutem karnym, którego wy się domagali, to...
No, wie pan, no, po, z naszej perspektywy wyglądało to, że zawodnik, który był w korzystnej sytuacji, no mógł oddać strzał i gdzieś tam był trącony, popychany, no wiadomo, no, na spokojnie obejrzymy, tak, przeanalizujemy tą sytuację, no, sędzia też ma prawo się, powiedzmy, pomylić, chociaż nie wiem, czy się w tej sytuacji pomylił, no akurat bez konsekwencji, bo jest wygrany mecz, a czasami zdarza się, że taka jedna sytuacja decyduje, tak, gdzieś o wyniku. No chociaż to była sytuacja na dwa zero, jakby była dwa zero, to też by może ten mecz jeszcze inaczej wyglądał, tak, ale, ale na razie nie oceniam, bo, bo to trzeba na chłodno, bez, bez emocji zobaczyć.
Panie trenerze, czy, czy Paweł Giel w tej takiej roli takiego, nie wiem, dziewiątki, on tak miał grać tą piłką, nie jak nawet jak ją tam umieścić na tym boisku, sprawdził się? Czy to, tak by sobie pan to wyobrażał?
To znaczy tak, no żeby uściślić już tę numerację, to dziesiątka.
Dziesiątka, no.
No powiem tak, że z tego co wiem, prawda, z, z tej analizy tych wcześniejszych meczów, to Paweł grał no, niewiele albo wcale nie grał. Zdawałem sobie z tego sprawę, że pewnie <clears throat> będzie chciał tu jakoś tak no, pokazać się, prawda, tak się to mówi, ale i, i to myślę, że taką jakby w naszej drużynie na pewno był taką postacią, która była widoczna, był na pewno asystentem przy bramce Płonki. Pracował ciężko, z tym, że no, to w takim przypadku było pewne, jak, jak on nie gra regularnie, że, że po prostu fizycznie pary mu braknie i, i tak było.
Zacznie mu brakować.
No, myślałem, że, że może wytrzyma, no ale no niestety.
A gdy miał pan wskazać jednego swojego piłkarza, takiego wyróżniającego się w drużynie najbardziej?
Powiem tak, może <clears throat> zabrzmi to tak paradoksalnie, ale dla mnie naprawdę jestem pełen uznania dla zawodników za to, ile włożyli zdrowia w to, w to wszystko tutaj, w ten dzisiejszy mecz, bo no nie oszukujmy się, Znicz jest liderem, jest to bardzo stabilna drużyna, mocna, tam każdy wie, co ma zrobić, jak zrobić i to, to nie jest przypadek, to, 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 to nie oszukujmy się.
I, i na tle tego naprawdę myślę, że, że, że no bo wynik jest wiadomo, trzy jeden. To już, to już jest ta trzecia bramka jakby do-, zrobiła ten wynik taki, bym powiedział, jasny. Ale gdyby, gdyby było dwa jeden, no to już, już ten wynik nie byłby taki, a na pewno te dziesięć minut byliśmy w stanie, y, no nawet, y, i wywalczyć ten remis. Także no, to, że, że zawodnicy dadzą jakby, y, wszystko to, co mogą dać, to, to jestem przekonany, że oni to dzisiaj zrobili. No to proszę mi powiedzieć, co można jeszcze więcej od nich wymagać na, na tą chwilę. No, no jak to się mówi, więcej no, nie można dać od tego, co, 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 co oni tutaj dzisiaj dali, bo y, myślę, że Państwo wszyscy i, i, i panowie to żeście widzieli, jak oni wyglądali po meczu. Tam, tam żaden zawodnik nie miał siły y, no, zrobić kroku. Wszyscy po prostu y, ledwo złapali oddech. Także y, dużo włożyli wysiłku, grali, mówię jeszcze raz, z mocnym przeciwnikiem, musieli nie grać w piłkę, tylko biegać za tą piłką w głównej mierze, a to jest jednak y, kosztowne, no ale na razie nie mamy wyboru innego.
Czyli rozumiem, że jest środek rundy dopiero. To jest kondycyjnie, mówimy o przygotowaniu, czy już o zmęczeniu, bo tak to odbieram.
Nie, ja powiedziałem o tym, że z tak mocnym zespołem musieliśmy dużo biegać za piłką i, i tu nie, nie mówię o tym, że, że brakło, tylko powiedziałem, że, że dali z siebie wszystko, że wypruli się, bo widać było to po meczu. To, to chciałem powiedzieć. Nie, nie, żadnych tutaj podtekstów nie chciałbym.
Dziękuję.
Sam jestem tutaj tydzień, także nie, nie, nie chciałbym się w to bawić i nie będę się bawił, bo, bo jakby ważne dla nas jest to, co będzie do przodu, a nie to, co, co, co było z tyłu.